Cześć. Zrób to ASAP, czyli as soon as possible, czyli najszybciej, jak to jest możliwe. Zrób to na wczoraj, zrób to teraz, zrób to jak najszybciej. Nie lubię takich zwrotów, ponieważ uważam, że one są kompletnie niekonkretne. I właściwie nawet as soon as possible to lubię, bo sobie to tłumaczę, że no jak to będzie dla mnie najszybciej możliwe, czyli wtedy, kiedy chcę. Natomiast jeśli chcesz naprawdę asertywnie, ale też po dorosłemu umówić się z kimś na to, co ma ci dostarczyć i kiedy ma ci dostarczyć, ustalcie, wynegocjujcie konkretną datę. Czyli dzień tygodnia, najlepiej go nazwać, czyli na przykład wtorek, godzina, do której to ma być, wtorek do 12, czy środa, podać datę, tak, no bo różne środy są, czyli najbliższa środa albo środa i data do 12. Wtedy jest konkretnie, a nie as soon as possible, czy na wczoraj, tak, no bo jak naprawdę chcesz jakiejś pracy, to wiedz, na kiedy to potrzebujesz, czy jak chcesz efektu tej pracy, to wiedz, na kiedy to potrzebujesz i powiedz to wprost. Wtedy będziesz wiedzieć, kiedy sprawdzić, ale i ktoś będzie wiedział, do kiedy ma to zrobić. Nie rozmydlaj. Zachęcam do tego, żeby podawać konkretną datę i godzinę. Dzięki za dziś. Cześć.